I kolejny dzień. I kolejne sygnały. O, może teraz będzie widać. 10 groszy. 31 groszy. Takie szpileczki z piachu. Niezbyt przyjemne znaleziska. Jak na plac zabaw. Tu mam sygnał na 20 albo 10 groszy. No i dobra. Jest 20 groszy. Obok 20-groszówki leżała złotówka. Ale mam tutaj sygnał na 5 zł, tak? Albo na 5 groszy. Wolę to pierwsze. Dupa lipa, 1 grosz. Wiecie, dlaczego nie chodzę ostatnio z magnesem? Ma na to wpływ kilka czynników. Po pierwsze, strasznie pozarastały wszystkie zbiorniki, a więc jest to swego rodzaju męczarnia. Rzucać w takich zbiornikach, a tym bardziej chodzić w nich. Po drugie, ceny złomu są tak kosmicznie małe, że po prostu wiecie, no zniechęca to. Spadło to na pysk wszystko. Po trzecie, no samochód ciągle jest uwalony, wali mułem w nim i tak dalej, także nie wiem, zostawiam to sobie na jesień. Od jesieni znów wrócę. Na razie cieszę się wykrywaczem, biegam sobie. Jakieś tam drobniaki wpadają, frajda jest taka sama. Też mi czasem brakuje tego magnesu, no ale na razie pozbieramy trochę kapsli, nie? Mam nadzieję, że się wam to nie znudziło. Tyle roboty i kawał dziabonga, śmieciucha. 50 z groszami. 50 groszy z groszami. <laughs> Jak to brzmi. A tu kolejne groszaki się kryją pod moją ulubioną huśtawką. Jeszcze jedna pięćdziesiątka. 50 groszy. Tym razem 10 groszy. Szajs metal. Trzecia 50-groszówka. Piękny wisiorek w kształcie literki L czy też V. I do tego jakieś grosze. Zawsze powtarzam, jak na przechodzone miejsce to całkiem fajnie. Wciąż wyłażą drobniaki. Była taka szaruga, że myślałem, że wyciągnąłem baterię, ale patrzcie, przyklejały się do niej monetki. Są to magnesy neodymowe. Jeden magnes, drugi magnes i trzeci magnes. Widzicie to? Jakieś takie fikuśne. Teraz zrobimy eksperyment procesowy. Tu jest posterunek policji, jak widzicie. Odwracamy się i mamy taką, zobaczcie, piaskownicę. Normalnie zajmie mi to mniej niż minutę, tylko przelecę piaskowniczkę i zobaczymy, czy coś tutaj w ogóle leży. Różnie bywa, nie?
Oho, chce leżeć jakieś 10-20 groszy. Niestety, nie są to grosze. Urywek pultaba czy innego gówna z aluminium. No i to by było po eksperymencie. Nic tutaj nie było. A więc lecimy dalej ku przygodzie. Ludzie to już mnie tu znają, powiedzą, o, znów ten wariat z wykrywaczem. A niech mówią, co chcą. A ktoś tu dziury pozostawiał. Mam nadzieję, że nie konkurencja. Cóż to za piękny sygnał. Wcale on taki piękny nie jest. No nie jest, nie jest. Kolejne śmieciuchy. Nie wiem, czy w ogóle wam to pokazywać. Same groszaki. Spójrzcie, jaki piękny, romantyczny widok. Jakiś patałach wyprowadził tu swojego frędzla. Ten się tu załatwił. Widzicie to? Patrzcie, jest psia kupa. Ludzie, wy się opamiętajcie. No i taki apel, kurczę, do rządzących. Czy ktokolwiek ma na to wpływ? Po co te tablice zakazujące? No spójrzcie, no przyjdzie dzieciak, będzie się tu bawił. Ja pierdzielę, że wam nie wstyd. Widzicie to, co ja? Na placu zabaw leży psia kupa. Samo to się nie zrobiło. Chamie, który wyprowadzasz tu psa, doigrasz się w końcu i zapłacisz 500 zł kary. Już ja się o to postaram. Jak ja miał tutaj małe dziecko, to ja bym wszystko zrobił, żeby cię upierdzielić. Wyobrażacie to sobie? Nie, no po prostu ręce opadają. Przytuliwszy jeszcze kilkanaście groszy, opuszczam to smutne miejsce, przygnębione widokiem psiej kupy na piasku. Tak, chciałbym wierzyć w to, że zrobił to Jerzyk, wiecie, przyszedł, nasrał i poszedł dalej. Ale obawiam się niestety, że... O, patrzcie, 10 groszy. Że zrobił to jakiś frędzel. A dlaczego tak myślę? No bo sam widziałem niejednokrotnie, jak ludzie wyprowadzają swoje psy na place zabaw. A więc nie sądzę, że ci sami ludzie sprzątają po tych swoich psach. Ręce opadają. Czas umierać. Dałem kolejne kilka dni temu placu, czy też temu placowi, to już jak kto woli. Zobaczymy, czy się zregenerował i czy nagubił coś dla mnie.
Pierwsza 10-groszówka z tego placu. Tym razem 20 groszy i taka śruba.
Chyba ktoś tańczył na rurze i zgubił 10 groszy.
Arturze Skaniowa, cóż to był za ptaszek? Ty się znasz. Podpowiedz. Przytulając kolejne drobniaki, przypomniał mi się film Adiego z Wejherowa, jak był ostatnio na plaży. No i słuchajcie, no to jest przykra rzeczywistość. Właśnie piękny przykład pseudoposzukiwaczy, który leci z klapkami na oczach, interesują go tylko monety, a jak widzi kumpla po fachu, to odwraca głowę i ucieka w drugą stronę. To jest masakra. Ja właśnie takie sytuacje spotykam tylko nad morzem. Tu w Grudziądzu, gdzie chodzę, to oprócz mnie chodzi jeszcze 5-6 ludzi, wszystkich znam osobiście. Z każdym zbiję piątkę, pogadam. Tak powinno to wyglądać chyba, co? To jest masakra. Tak jak mówi Adi. Jedzie motocyklista, machnie sobie łapką, widząc drugiego motocyklistę. Samo rowerzyści. Ludzie biegający tak samo pozdrawiają się. A detektorysta jak widzi drugiego, to łeb do tyłu i w swoją stronę. Nie no, dla mnie to jest jakaś porażka. Czy naprawdę to środowisko jest tak wypaczone? Ale tak to jest, jak Janusze biznesu dorwą się za wykrywacz i wiecie, myślą, że sobie życie odmienią. I widząc kumpla z wykrywką, widzą w nim tylko konkurencję. Przykre to, naprawdę. A później się dziwimy, że nas widzą jako środowisko w ten sposób. Jak nas inaczej widzieć. Tak sobie napyskowałem, wyciągając 2 grosze. Jakaś taka nakrętka, ale patrzcie tam. Jak ja dawno chrabąszcza nie widziałem. Witam, panie chrabąszczu. Co tam u pana słychać? W tym roku widzę pierwszy raz chrabąszcza. Bywały takie lata, że po prostu tego od groma fruwało. Dochodzi piąta, a ja wam powiem, że polubiłem te objazdy moich placów zabaw w Grudziądzu. Fajna zajawka. Nie wiem, jakoś tak wpadło mi to w krew. Zawsze parę groszy wpadnie, jakiś dziabąk. Jakaś forma relaksu. A że lubię słuchać dźwięków wykrywacza, to muszę się zadowolić taką formą hobby. A w tym miejscu zawsze niesamowity syf jest, nie wiem. Teraz to jest pikuś, ale bywały takie dni, że to po prostu był Armagedon. No, jeden grosik. Mam taką ciekawostkę. Te figurki z Kinder Niespodzianek, które dostałem od Tomka z kanału Kobylin, to jak stoję na pchlim targu, to rozdaję dzieciakom za darmo. Zawsze jak jakieś dzieciątko podejdzie i ogląda te figurki, wiecie, zawsze jak to dzieci, nie?
To ja mówię, weź sobie wybierz, co tam chcesz, co ci się podoba. <laughs> Już chyba z 20 figurek dzieciakom rozdałem. Naprawdę, frajdę mają z tego niesamowitą. A ja też mam z tego radochę, jak widzę uśmiech dziecka na twarzy. Nie ma nic fajniejszego chyba na tym świecie. Także dzięki Tomciu przyczyniłeś się do radości wielu dzieciątek. Także ludzie już wiedzą, jak widzą mnie na pchlim targu, że będą darmowe zabawki z Kinder Niespodzianek. Czy tym razem będzie grosik, czy znów jakiś zszywacz biurowy. Takie coś. Kawał szpili takiej zardzewiałej. Niby tak samo, a jednak inaczej. Spójrzcie, jak byłem tutaj 2 dni temu, to tu było przejście. Teraz widzę, że tutaj postawili płot. No i bardzo dobrze, może te psiaki nie będą tu wbiegać i załatwiać swoich potrzeb. Cup of coffee, please. Ach, te dzieciaki i te ich pomysły, zobaczcie, jak sobie obsypały całą karuzelę. <laughs> Także nie usiądziesz, panie. No i fajnie, ja jestem zadowolony. Słuchajcie, ilość znajdek żadna, troszkę śmieci, jest naprawdę czysto. Spójrzcie wokół. I tak powinno być. I takie place zabaw chciałbym zastawać za każdym razem. Ja nie muszę na tym zarabiać, uwierzcie mi. Tak jak komuś się tam wydaje. Ja będę szczęśliwy, jeśli dzieciaki będą się bawiły na czystych placach zabaw, wolnych od psich kup i innych takich dziabągów. Jako że byłem w pobliżu, postanowiłem sprawdzić, jak ta moja ulubiona ławeczka. No bydła nie nauczysz. Niestety. Taka konstatacja. Bydło chociaż będzie miało warunki stworzone ku temu. Spójrzcie, można wrzucać. Śmietnik jest opróżniany na bieżąco, jak widzę, no ale bydło woli rzucać sobie pod nogi. Prawda, że to przykry widok? Ostatnio tutaj sprzątałem, minął jakiś tydzień. Spójrzcie. No, ręce opadają. Ale skoro tak lubicie. O Boże, Boże, spójrzcie, takie szkła. Ja już tego nie będę sprzątał niestety. No poddaję się, wygraliście, poważnie. Musiałem być ciężkim frajerem, żeby przychodzić tutaj co tydzień i ten syf po was sprzątać. Na to nie mam słów, jestem bezradny. Zostałem pokonany. Brawo dla was. Człowiek to brzmi dumnie. Małpę by nauczył szybciej dbać o porządek niż co niektórych, jak ja widzę. No dobra, ja odbieram swoją dywidendę spod ławeczki. Jedynie złoty 10, ale to dlatego, że dzisiaj nie sprzątałem. Przypomnę się tutaj za tydzień, zobaczymy, jak sytuacja na froncie. Pod kolejną tyrolką znalazłem 50 groszy i zobaczcie, miałem tutaj fajny sygnał. Widzicie? Jest fajna dwójeczka.
Elegancko. Kolejne sprawdzone miejsce, bujaczki. Jest monetka dwugroszowa i w dołku 2 złote. Super, nie? Spójrzcie, takie szkło zbrojone. Niesamowita rzecz. I to na placu zabaw leżało. Wcale nie głęboko. 30 groszy. Kolejny sygnał. Wam powiem, że te place zabaw to jak takie bankomaty z drobniakami. Mam ochotę na drobniaki, to wpadam na placek, pyk, pyryk i parę złotych wpada. Lepsze to niż plaża. Nie wiem, czy to dobrze będzie widać. Spójrzcie, jakie fajne widoki. Pajęczyna. Cała w rosie. Piękny widok o poranku, co? Takie dzieła sztuki. Czy to nie są piękne widoki? Spodziewalibyście się, że takie rzeczy można zobaczyć na zwykłym placu zabaw w środku miasta? Upolowałem kolejną piękną pajęczynę, a oprócz tego upolowałem też złotóweczkę, również kolejną. Ktoś mi ostatnio zwrócił uwagę, że to coś to resztki jednorazowego e-papierosa i faktycznie, bo tego pełno leży. Tu się zaciągasz, panie. Masakra. A ja nie wiedziałem tego, bo ja nie palę papierosów, żadnych, ani E, ani B, ani M, ani kukuryku. Nigdy się nie nauczyłem palić. Idziesz, panie, sobie idziesz, patrzysz, ale syf. Nie, to nie jest syf. To jest syf. Fajnie, nie? Ale co mi do tego? Nikomu to nie przeszkadza. Tylko jakiemuś Dario. Za kogo ten koleś się marzy? Ciągle ględzi. Przecież możemy i potrafimy żyć w takim syfie, prawda? Czy komuś się coś złego dzieje od tego, że tyle śmieci wokół? Przyszedłem na tę plażę specjalnie później, aby dać szansę moim konkurentom. Na razie wyciągam po nich 50 groszy. I spójrzcie, ile do tej pory wyjąłem śmieci. Także jestem jak takie pożyteczne robactwo. A więc wy też nie bądźcie jak mięsiarze wśród wędkarzy. Zabierajcie śmieci, nie tylko monety. Niby pospolite znalezisko, ale spójrzcie, cały pakiet wsówek tutaj ktoś sobie zostawił. A po skończonej robocie trzeba zrobić myju, myju. Dobra. Fiskarsik czysty. Simpleksik też.
Tyle śmieci.
Śmieci, jo.
Same kapsle, nie?
Dzik pieniądze pozbierał.
Dzik już był, a to jest moja konkurencja, czyli dzik już pozbierał, to nie ma, po nim to już nie ma co zbierać.
Jo, ale on, ten dzik to taki jest dosyć fajny.
<laughs> Oswojony, nie? Ja już go tu widziałem ze 3 razy, kurczę, jak byłem, nie?
A to nie, to pan robił mu te zdjęcia tutaj?
Tak, ja mu zrobię, ja go na YouTubie wrzuciłem, nie?
Ja? Ja?
No, już jest sławny. Także już podchwycili to imię już widzowie, już tam go nazywają Wojtek, nie?
No on na imię ma Wojtek. No.
<laughs> Także pytają.
A Wojtek ja go nazwałem.
Pytają, wiem, słyszałem, pytają właśnie o Wojtka. I ciągle mi gadają, że im coś dla niego przyniósł. Ostatnio przyniosłem mu jabłko, tego nie było, nie? Za późno przyszedłem, nie? Bo on tak trochę prędzej jest.
Chleb, lubi chleb, lubi ser, nie?
No.
Kiełbasy, jak te zostają tam na tych grillach, powącha nie ruszy.
Jo. <laughs> Taki jest gość.
Nie. No.
Czyli chleb i ser, tak?
Chleb, ser, takie rzeczy, nie?
A jakieś owoce?
Owoce.
Tak?
Tak, owoce tak, no, owoce rąbie, nie?
O, to dobrze, to będę mu przynosił jabłka. On tak z rana jest, przed czwartą nawet, nie?
I jest w nocy też, wieczorem, nie?
Też, a no to fajnie, fajnie. Także słyszeliście, to jest pan, który nadał imię dzikowi. Dzik ma na imię Wojtek. A więc rozmawiałem z ojcem chrzestnym Wojtka. Słyszeliście, Wojtek lubi owoce, chlebek, ser, a kiełbasy nie lubi. <laughs> Wojtek jest tak dziwny jak ja. To fajnie, to się dogadamy. Szkoda, że byłem tak późno, bo bym coś dzisiaj sobie z nim zagadał. No dobra, ale i tak nic dla niego nie mam. Tak, tak, wiem. Tymczasem uciekam.